Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Snow is falling, records playing, all the old songs love to hear. All I wish every day is Christmas. What a nice way to spend the year. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Snow is All around me, children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone.
Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Jest w Polsce piękna tradycja, piękny zwyczaj, że spotykamy się nie tylko przed świętami Bożego Narodzenia w rodzinnym gronie, ale i także w miejscu pracy, nauki. Cieszę się bardzo tutaj z pomysłu księdza dziekana, że możemy już któryś rok z rzędu spotkać się z mieszkańcami naszej małej ojczyzny, przepięknego miejsca na ziemi w mieście Włodawa. Te spotkania i te święta nawiązują do wydarzeń sprzed 2000 lat, kiedy Pan Bóg w osobie Jezusa, człowieka, przyszedł do nas po to, aby nieść nadzieję. Nadzieję na lepsze jutro, nadzieję na zbawienie. Przyszedł Chrystus po to, żeby pokazać nam drogi wiodące do tego zbawienia, podpowiedzieć nam, czy przypomnieć nam, co jest ważne w życiu. I dlatego też w imieniu władz powiatu włodawskiego i wszystkich pracowników Starostwa Powiatowego chciałbym Państwu życzyć, żeby ten czas świąt był takim czasem refleksji, żebyśmy się zastanowili, co jest ważne dla nas, dla naszych rodzin. Życzę też spokojnych, ciepłych, pełnych miłości, wzajemnej życzliwości świąt Narodzenia Pańskiego. Życzę też, aby nowy rok Pan Bóg obdarzył Państwa i Państwa rodziny zdrowiem, pokojem, miłością i dostatkiem. Szczęść Wam Boże.
Szanowni księża, drodzy Państwo, człowiek w chwilach radosnych chce być z drugim człowiekiem. I cieszmy się, że jesteśmy tutaj tak licznie, bo naprawdę radość z narodzenia Syna Bożego jest ogromna. I potrafmy cieszyć się z tych dni, kiedy zagościł wśród nas, kiedy niesie nadzieję, radość i to, co dla nas jest najpiękniejsze. Dzieci mają piękne chwile wtedy, kiedy dostają prezenty, kiedy pod choinką znajdują to, na co czekały, czy na co zasłużyły. My wszyscy byliśmy dziećmi i dlatego też ta zabawna klasa, która tutaj zaprezentowała się nam, przypomniała nam też te chwile, kiedy my też cieszyliśmy się. Myślę, że ksiądz dziekan też sobie przypomniał takie chwile, kiedy na lekcjach nieraz się rozrabiało. To jest ich prawo, to jest ich radość. Ale właśnie taką radość, taką wesołość, takie piękne chwile niech zagoszczą w naszych domach. A baczmy uważnie, żeby na wigilijny stół nie podrzucił nam ktoś hamburgera z McDonalda. Wszystkim natomiast w nowym roku życzę dużo zdrowia, spełnienia marzeń, spełnienia planów, spełnienia wszystkiego, czego Państwo sobie życzycie. Przede wszystkim dużo zdrowia. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Święta Bożego Narodzenia to czas radości, wyciszenia, ciepła rodzinnego. Czas taki, który nas nastraja do spędzania tego wyjątkowego okresu w sposób właśnie wyjątkowy. Życzę Państwu, aby ten nastrój przetrwał w nas jak najdłużej i jak w słowach kolędy, miłujmy innych jak najdłużej. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo za życzenia. Wszystkie na pewno spełnią się i na te święta, i na Nowy Rok. A teraz pozwolę sobie poprosić dwóch wielebnych Stanisławów. I Wojciecha, tak? Księdza dziekana Stanisława Dadasa, ojca przeora Stanisława Jarosza. Tak jest, Gwardiana. Wspólna modlitwa i błogosławienie pokarmów. Nasi pasterze.
Nic nie widzę. Ojcze Stanisławie, rzeknijcie.
Ja krótko. Jak Jezus się narodził, to ze stajni nie zrobił pałacu. Jak Józef z Maryją dali ziemi Zbawiciela, nie wygrali w totolotka. Pasterze nie stali się bogatymi. Ich życie się dużo nie zmieniło, pozornie. Zmieniło się wszystko. Dlatego życzę wam wszystkim, żeby to życie pewnie się nie zmieni w sensie takim zwyczajnym, bo idzie kryzys i pewnie jeszcze może być gorzej. Ale może się zmienić to, że możemy żyć bez strachu. Mówią, że straszą końcem, że będzie gorzej. My nie musimy się bać, mamy Zbawiciela. Jeżeli możemy żyć bez strachu, to możemy bardziej kochać. A kochać to tracić życie dla drugiej osoby. Jeśli się ma sens i nie boi się człowiek, to może to życie tracić, bo lata lecą i to nie szkodzi. Ważna jest miłość. Wszystkiego najlepszego.
Gdzie przeżywali radością Boże Narodzenie, gdzie rodziła się ta maleńka Boża miłość. Ona się rodzi każdego roku w naszych sercach przez to wspólne świętowanie, tak dzisiaj to nasze w tym miejscu Bożego Narodzenia. I życzę wszystkim Wam, by ta maleńka Boża miłość rzeczywiście była w naszych sercach, w naszych domach, w naszych wspólnotach, rodzinach, miejscach pracy, tam gdzie przebywamy, uczymy się i by ta maleńka miłość przemieniała nasze codzienne, takie może nieraz szare życie, by to było rzeczywiście życie takie z Panem Bogiem. Wszystkim na wszystko szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. W imieniu własnym, w imieniu księdza Jerzego, naszego bratniego Kościoła Prawosławnego, który rzeczywiście nie mógł przybyć do nas, a zawsze, każdego roku był, przyjmijcie od nas, drodzy, najlepsze życzenia. Pragniemy dać Wam to, co najcenniejsze, te wartości, których świat bardzo często odrzucając, pragnie i poszukuje. Wartości duchowych, od nas duchownych. W ten sposób pragniemy pozdrowić wszystkich mieszkańców Włodawy, okolicy. I chcę powiedzieć, że nasze pozdrowienia lecą bardzo daleko, przez Twoje Radio Włodawa, przez całą Europę, na wyspy, tam gdzie nasi bliscy pracują, przebywają i będą mogli jutro odsłuchać nasze życzenia i nasze spotkanie. Życzymy im, aby te wartości, które wynieśli stąd, od nas z domu, Trzymały ich, pomagały przetrwać rozłąkę i aby jak najszybciej wrócili do swoich, do domu. Niech Pan Bóg im błogosławi.